I'm a sad man in disguise. My oh my oh my. Later on that particular day, I promised myself not to stray. Forget about all those embarrassing stories and rather think about all the glories. Raise my head, put on a smile, be the good guy for a while. Not like last time when I tried, I still have this in my mind. I'm a sad man in disguise, in disguise, in disguise, in disguise. But I can't hide my lying eyes, lying eyes, lying eyes, lying eyes. That's no kind of self-display. It is just my way to be. I'm a sad man in disguise. My oh my.
Włączę telewizor.
Teraz wszyscy, którzy patrzą na ten kanał, poczują się jak małe dzieci.
Witaj, kochanie. Wróciłam już.
Jeju, mama, czekoladki. Gugu gugu gaga.
Krzychu, co się dzieje?
Bubu, mama.
Coś jest nie tak. Kochanie, czemu jesteś taki dziecinny?
Gugu, jeść, mama, jeść.
Krzysiu, a teraz zjedz kaszkę. Jedz, nie jesteś sam w tym domu. Muszę nakarmić jeszcze Pawła, Hanulkę i Ulkę. Lizzie, nie wiem, co się dzieje z Krzychem. Zachowuje się jak małe dziecko i to jest coraz trudniejsze do zniesienia.
Cause, moze znam kogoś, to moze pomóc. Julian.
White I C, Z Sadman został zahipnotyzowany. To rozodka i trudno zdiagnozowania przypadłość.
Panie Rodzik, co możemy zrobić, aby mu pomóc?
Mam pewien pomysł. Istnieje pewien lekarstwo, ale jest nie typał.
Kotku, wypij to.
Julia, co się ze mną działo?
Byłeś zahipnotyzowany, ale jesteś teraz z powrotem sobą.
Dzięki, Rodzik. Bez twojej pomocy nie wiem, co by się stało.
Jesteśmy przyjaciółmi oraz sąsiadami, zawsze możemy sobie pomagać.
A, panie Rodzik, tak zapytam z ciekawości, co to był za napój.
Whiskey 60%.